Zobaczcie, kochani, jakie piękne plastiki i ciekawa stylistyka. Nieprawdaż? A nie, wróć, czekaj. Przecież tutaj praktycznie nie ma plastików. To samo aluminium, stal i mosiądz. Kurczę, ale wtopa. Witam Was, kochani. Dzisiaj mamy dzień z klasykiem i bohaterem dzisiejszego odcinka jest Alpina 45 Prof. Pilarka, która prawdopodobnie ma już 30 albo ponad 30 lat. Dokładnie tego nie wiem. Nie udało mi się znaleźć tabliczki z datą produkcji. Jest tabliczka z numerem serii, ale no kurczę, to jest na tyle stara pilarka, że nie wiemy, jak one były kodowane, czy w tym kodzie była zawarta data, czy nie. Więc trudno oszacować jej wiek. Właściciel tej pilarki doszukał się, że produkcja rozpoczęła się w roku 75, natomiast w roku 85 przeszła modernizację i lifting, dlatego jedyne dane techniczne, jakie idzie znaleźć na stronach zagranicznych, podają właśnie datę rok 85, tak? Natomiast to nie jest data rozpoczęcia produkcji, jedynie data liftingu tej pilarki, czy odświeżenia modelu. No i z tych danych możemy wyczytać, że pilarka waży 5,6 kg. Na tamte czasy to jest całkiem przyzwoita waga, natomiast na obecne czasy to powiem szczerze, że czuć trochę. Oczywiście niektóre chińskie pilarki przy mniejszej mocy są dużo cięższe. Piję tutaj w tej chwili do Hechta 58, który prawdopodobnie z powodu katalizatora jest słabszy, bo ma 3,3 konia, a waży chyba coś koło 6 albo ponad 6 kg. No to te 5,6 kg solidnej aluminiowej babci przy mocy 3,5 konia mechanicznego, bo tyle możemy, <clears throat> bo taką wartość możemy wyczytać właśnie z dostępnych danych na internecie, no to naprawdę robi wrażenie. Pojemność 45 cm, więc możecie sobie zobaczyć, w którą stronę te dwusuwy poszły, tak, z powodu ekologii, że mamy je coraz słabsze i coraz cięższe. No może przesadziłem, że aż tak drastycznie to wygląda, ale de facto silniki dwusuwowe pilarek z lat 80., 90. dysponują najlepszym stosunkiem mocy do masy. Tak to wygląda. Ech. Maszynka naprawdę ciekawa i sprawiła mi sporo frajdy praca nią. Nie było pewne, czy jest na chodzie. Przyszła do mnie bezpośrednio od sprzedawcy mniej więcej w takim stanie.
Ogólnie stan nie był zły, był dość mocno filtr powietrza zapieprzony, zardzewiały. Pokażę zresztą Wam za chwilę, jak wygląda. Ogólny wygląd maszynki nie był zły. W zbiorniku było widać, że było wcześniej paliwo, w zbiorniku od oleju też było chyba pół zbiornika oleju. Pilarka była bez zestawu tnącego, więc ze swoich tutaj dopasowałem. Nie było to problemem, tu jest standardowy montaż 0,95. Podziałka 0,325 cala na 1,5 mm. Więc mogłem tutaj założyć zestaw Baribala jeszcze na łańcuchu z fabryki E&S. I jak widzieliście już na jednym z filmików, maszynka spisuje się całkiem nieźle, jak na taką babcinkę. Jeszcze sporo pracy pewnie wykona, chociaż osoby, które się znają na mechanice, już wychwyciły na filmie, że no czuć, że ma pewne, coś ją boli, tak? Ma pewne niedomagania. Być może membrany, być może coś z gaźnikiem, być może jeszcze inne niedomagania, no ale powiedzmy sobie szczerze, pilarka ma naprawdę swoje lata. Więc sam fakt, że pracuje i jest w stanie wykonać jeszcze jakąś pracę, no to już zasługuje na podziw. W ogóle zwróćcie uwagę na pewne detale. Ona ma chromowany tłumik. I ten chrom trzyma do dzisiaj. Od spodu trochę rdzewieje, ale de facto widać piękny, błyszczący, chromowany tłumik. Za chwilę ściągnę pokrywę, no to sobie popatrzymy więcej. W ogóle to jest ciekawa konstrukcja, bo jest z leżącym cylindrem. Natomiast co chciałem powiedzieć. De facto nie znam się aż tak bardzo na klasykach, jednak uruchomienie tej pilarki, praca nią sprawiła mi sporo frajdy, ponieważ to były bardzo ciekawe lata, kiedy tą pilarkę produkowano. W ogóle tamte lata, 60., 70., 80., to były bardzo ciekawe lata, jeśli chodzi o produkcję pilarek. <clears throat> Nie tylko zresztą, ale między innymi jeśli chodzi o produkcję pilarek. A mianowicie dlaczego? Przyjrzyjcie się współczesnym pilarkom. Niemal wszystkie są robione na jedno kopyto. Oczywiście wynika to po części z tego, że firmy się łączyły, jedne firmy były przejmowane przez drugie i czasami ta sama pilarka występuje pod wieloma markami i później mamy takie klony, ale to nie tylko to jest przyczyną. No, w dawnych latach też się tak odbywało, też na przykład partner współpracował z jakimiś europejskimi firmami, chyba nawet z Alpiną, ale nie jestem teraz pewien. I też wychodziły bliźniacze modele, tylko nie na taką skalę jak dzisiaj, ale też miało to miejsce. Natomiast ja widzę tutaj pewne inne zjawisko. <clears throat> W tamtych latach producenci eksperymentowali z różnymi rozwiązaniami. Z biegiem lat Z biegiem lat te rozwiązania, pewne rozwiązania okazywały się bardziej praktyczne, inne mniej praktyczne. W związku z tym w dzisiejszych pilarkach pewne elementy w tych pilarkach są rozwiązane w niemal identyczny sposób albo w bardzo podobny sposób, ponieważ te rozwiązania z biegiem lat okazały się najbardziej praktyczne. Jak widzicie, dwusuwy wiecznie żywe, jakiś miejscowy nastolatek sobie sprawił silnik do roweru i sobie ostatnio wyścigi tu urządza nawet do pierwszej w nocy. <laughs> Nie będę się wkurzał, bo sam za młodu śmigałem na Romecie. Ale wracając do naszej Alpinki. Zwyczajnie wtedy producenci eksperymentowali z różnymi rozwiązaniami. Z biegiem lat pewne rozwiązania okazały się bardziej praktyczne, czy to w użytkowaniu, czy nawet w produkcji, inne mniej. I dlatego te pilarki się ujednolicały u różnych producentów. Czyli czy to Stihl, czy Husqvarna, czy Zenoah, czy Echo, pewne rozwiązania mają niemal identyczne, tak? Różnią się tam drobnymi szczegółami, ale w obsłudze te pilarki kształtem, w obsłudze wyglądają niemal identycznie, jeśli chodzi o całościową bryłę. Nie mówimy teraz o jakichś tam dużych detalach, tylko całościową bryłę. Ponieważ te najbardziej praktyczne rozwiązania wyparły te, które były ciekawe, ale okazały się z biegiem czasu mniej praktyczne. A wynikały z tego, że firmy eksperymentowały z różnymi swoimi rozwiązaniami. <clears throat> No i właśnie w przypadku tej Alpiny widać jak... No i właśnie w przypadku tej Alpiny widać pięknie, jak firmy eksperymentowały z różnymi rozwiązaniami. Chociażby zobaczcie, jak tutaj jest ssanie rozwiązane. Po części wymusza to leżący cylinder, aczkolwiek dzisiaj nawet pilarki z leżącym cylindrem mają klasyczną dźwignię ssania z tyłu. Jest to wszystko trochę inaczej zrobione, znaczy inaczej. Nawet w pilarkach z leżącym cylindrem pewne rozwiązania obsługowe są niemal identyczne jak w pilarkach ze stojącym cylindrem. Natomiast tutaj mamy dźwignię ssania do góry. Co jeszcze? Oj, nie ta strona. Co jeszcze? Zwróćcie uwagę, gdzie jest wlew oleju do łańcucha. I to akurat jest mało praktyczne rozwiązanie, ale pokazuje, jak producenci poszukiwali swojej drogi, jak eksperymentowali z różnymi rozwiązaniami. I no wiadomo, z czasem okazało się, że bardziej praktyczne jest rozwiązanie, kiedy mamy tutaj zbiornik oleju i wlew. Nawet w pilarkach z leżącym cylindrem.
Zbiornik paliwa. Co jeszcze? No, ciężko jest znaleźć w ogóle jakieś bardziej szczegółowe dane techniczne tej pilarki. Niektórzy już na filmikach wychwycili, że pilarka mocno czwórkuje, mocno pierdzi. Na początku tego nie zmieniałem, ponieważ no to już jest leciwa maszyna i w takiej sytuacji, gdyby ktoś chciał przedłużyć jej żywotność, to korzystniej jest mieć niższe obroty, bogatszą dawkę na wysokich obrotach. Wtedy pilarka, wiadomo, będzie więcej palić, trochę będzie więcej kopcić, ale przedłuży to jej żywotność. Natomiast sprawdziłem obrotomierzem. Na jałowym biegu pracuje na około 2700 obrotów, natomiast maksymalne obroty oscylowały w okolicach 11 tysięcy, 10 911. Podkręciłem ją trochę pod namową właściciela pilarki. Nie udało mu się znaleźć instrukcji ani danych tego modelu, natomiast udało mu się znaleźć instrukcję od modelu bardzo pokrewnego, też Alpiny. I tam wychodziło, że tamten model kręcił się w okolicach 13,5 tysiąca obrotów. Powiem tak, gaźnik jest bardzo czuły, no prawdopodobnie też z racji wieku regulacja jest bardziej chaotyczna i moja pierwsza próba podkręcenia, znaczy zubożenia dawki sprawiła, iż pilarka wkręcała się na 13 700 obrotów. <laughs> Wystraszyłem się trochę. Skręciłem ją i ostatecznie zostawiłem ją na razie na takim pułapie około 12,5-12 700 w tych granicach, stabilne w miarę. I powiem szczerze, że maszyna idzie jak wariatka. Nagrania z cięcia tą pilarką z tak podkręconym gaźnikiem będą później, ponieważ zabrakło mi materiału do cięcia. <clears throat> Ponieważ pierwsze ujęcia, nie wiem czemu nie nagrały się, kamera nie chwyciła, a skończył mi się materiał zwyczajnie do cięć. Materiał, na którym wykonywałem próbne cięcia, leży tutaj. <laughs> Więc dopiero muszę coś przywieźć, żeby wykonać kolejne i nagrać. Więc wszystkie materiały, które będziecie oglądać z terenu z tą Alpiną, plus shorty, które wstawię w najbliższych dniach, będą jeszcze wykonywane na tym skręconym gaźniku, czyli kręcącym się zaledwie do 11 tysięcy. Natomiast cięcia po regulacjach gaźnika prawdopodobnie w przyszłym tygodniu powstaną, jak przywiozę sobie kolejne kłody do cięcia. A teraz przejdźmy do obejrzenia filtra powietrza.
Ok. Zdjęliśmy pokrywę. Pewnie zastanawialiście się, jak mówiłem, o jakim ja mosiądzu gadam. Ewentualnie jeszcze można mówić o miedzi. Widzicie tutaj tą blachę? To jest albo miedź, albo mosiądz. Tak samo przy elementach pompy. Tam to już na pewno są mosiężne elementy. Tłumik, jak widzicie, chromowany. Chrom się trzyma całkiem nieźle. Tak, wszystkie elementy pompy tam. Wszystko to jest solidna konstrukcja, dlatego te pilarki żyły po tyle lat. Natomiast bardzo fajnie wygląda rozwiązanie filtra. Filtr, no jak wiecie, ma już swoje lata. Widać te brązowe plamy, to z rdza prawdopodobnie tej stalowej siateczki, na którym jest, nie wiem, napleciona, naciągnięta taka powłoka filcowa. Przez lata ten filtr się zrobił coraz rzadszy, prześwituje trochę. Jednak samo umiejscowienie tego filtra sprawia, że tutaj praktycznie się żadne wióry nie dostają. Maszyna całkiem sporo, znaczy sporo, no. Ładne parę zbiorników wypaliła i to też ścięła dość pylaste drewno. A w gaźniku jest czyściutko. Nie ma żadnego syfu pyłu. Pilarkę jak dostałem, była tutaj mocno zapieprzona w koło. Filtr wyglądał tragicznie, ale mimo wszystko w samym otworze od gaźnika było czyściutko. Więc prawdopodobnie to umiejscowienie tutaj sprawia, że nie ciągnie tego syfu, tak, odcięcia. I bardzo się dobrze to sprawdza. Mimo że pilarka ma tyle lat, filtr już jest mocno przerzedzony, ale dobrze sobie radzi z filtrowaniem, ponieważ otrzymuje stosunkowo czyste powietrze, nie zaciąga tego syfu odcięcia. Co tu jeszcze więcej można powiedzieć? No tak, jak wcześniej wspomniałem, pojemność 45, 3,5 konia, czyli całkiem poważna maszyna. Swoje też waży. Więcej, no chciałbym wiedzieć więcej, ale znalezienie instrukcji obsługi do niej graniczy z cudem. Firma de facto ma naprawdę fajne maszyny na swoim koncie. Monshine, jeden z moich widzów i też twórca kanału. Nasz tutaj młodociany, że tak powiem, portingowiec, <laughs> tuningowiec pilarek. Dostał, no już można powiedzieć trupy, ale Dostał do rozbiórki Alpinę 70 i Alpinę 120. No, Alpina 120 według jej właściciela podobno 10 koni miała. Ja dosłownie byłem w szoku. To jest więcej niż Stihl 880 czy Husqvarna 3112, jeśli dobrze pamiętam. Próbowałem znaleźć dane. Znalazłem, ale nie była tam podana moc. No ale wierzę na słowo, bo w tamtych latach pojemność 120, no potwór, po prostu potwór, więc Alpina ma naprawdę bogatą tradycję za sobą, jeśli chodzi o produkcję pilarek. Szkoda, że te firmy już nie funkcjonują w takiej formie jak kiedyś, ale może jeszcze się odrodzą. De facto te lata były naprawdę ciekawe. Powstawały pilarki z silnikami dwucylindrowymi, powstała pilarka z silnikiem diesla, była też pilarka z silnikiem Wankla. No można powiedzieć, piękne czasy eksperymentowania z różnymi silnikami. Być może to wróci, ponieważ pracują teraz spece nad rozwinięciem silnika Wankla, właściwie nad nową ideą wykorzystania tego samego procesu, który spalania, który występuje w silniku Wankla. Być może ktoś kiedyś te silniki spróbuje zaadoptować do pilarek. Okaże się, na kanale Pofagowani był taki silnik omawiany. Być może wrócą znów piękne czasy eksperymentowania przez producentów z różnymi nietypowymi rozwiązaniami. A tymczasem możemy się cieszyć takimi klasykami. No nic, na dzisiaj to wszystko. Może spróbuję jeszcze po regulacji gaźnika obalić jakieś drzewko tą babcinką i zobaczymy, jak sobie poradzi. Ale dopiero takie materiały <clears throat> ale będziecie musieli trochę poczekać, aż wejdę w teren. Tymczasem pozdrawiam Was i do następnego. Trzymajcie się. Hej. Postscriptum. Aha, zapomniałem jeszcze tylko dodać, że w tym filmie wrzucę też fragmenty akcji z terenu. Będzie to ten sam dzień, co były wcześniejsze materiały kręcone, ale parę takich bonusików w postaci obalonych suszków. Co prawda małych, ale zawsze to coś. No, trzymajcie się.